Obchodzimy dzisiaj w Polsce uroczystość Wniebowstąpienia. Jutro będziemy obchodzili uroczystość Wniebowstąpienia Pańskiego. I Ewangelie, które ukazują, są czytane w ostatniej części okresu Wielkiej Nocy, doprowadzają nas do zesłania Ducha Świętego. Chrystus obiecuje apostołom, że otrzymają Ducha Świętego. To też słyszeliśmy w dzisiejszej Ewangelii, w której ewangelista Łukasz opisywał wniebowstąpienie Pańskie. Chciałbym, byśmy przypatrzyli się kolejnemu z darów Ducha Świętego, ponieważ rozważamy te dary, co one dla nas znaczą. Dziś przyszła kolej na dar umiejętności. Dar umiejętności. Kiedy słyszymy tak, ktoś ma umiejętność, to najczęściej kojarzymy to z robieniem czegoś. Ktoś coś umie robić, więc ma jakąś umiejętność. I to jest jakby jedna strona medalu. Ale w darze umiejętności pochodzącym od Ducha Świętego to nie do końca chodzi tylko i wyłącznie o robienie czegoś, o wykonywanie jakiejś rzeczy, jakiejś czynności, ponieważ tej czynności możemy się wyuczyć. I dary Ducha Świętego niekoniecznie jakby współgrają z tym, czego się nauczymy. Dary Ducha Świętego doprowadzają nas do umiejętności związanych z relacją ja, Bóg. Stąd dar umiejętności pochodzący od Ducha Świętego jest czymś innym niż tylko umiejętnością robienia czegoś, ale jest umiejętnością rozeznawania czegoś, poznawania Boga. No ale powiedzieliśmy sobie przy darze mądrości i rozumu, że człowiek poznaje Boga poprzez czytanie Słowa Bożego, czyli zasięganie w mądrości i przez dar Ducha Świętego rozumienia tego, co czyta, tak aby naśladował Chrystusa oraz rozumiał, po co to robi. Więc po co nam jest jeszcze kolejny dar, dar umiejętności? Otóż nie wszystko, co mówi do nas Bóg, zawarte jest w Piśmie Świętym. Pan Bóg zgodnie z nauką katechizmu przemawia do nas w takich trzech perspektywach. Pierwsza perspektywa to jest Pismo Święte. Druga perspektywa to jest drugi człowiek. Bóg posługuje się czasami drugim człowiekiem. A trzecia perspektywa, w której mówi do nas Bóg, to są wydarzenia. Katechizm mówi, Bóg przemawia do nas w historii. I właśnie o umiejętność rozeznania tego, co mówi drugi człowiek i co mówi do mnie Bóg w wydarzeniach.
Po to jest właśnie dar umiejętności, abyśmy umieli rozeznać i zrozumieć Słowo Boże, które nie jest napisane w Piśmie Świętym, ale które wydarza się wkoło nas. W spotkaniu drugiego człowieka, który do nas coś mówi. I być może właśnie jego słowa są słowami, które pochodzą od Ducha Świętego, słowami, które ubogacają drugiego człowieka oraz w wydarzeniach, tym wszystkim, co dzieje się wokół. Ja często z tej ambony mówię, że macie do czynienia z księdzem, który jest niewierzący. Ja nie wierzę w przypadki. Wszystko, co dzieje się wokół nas, jest dane nam po coś, abyśmy w wydarzeniach umieli poznać Boga. Najpierw drugi człowiek. Drugi człowiek, który do nas coś mówi, który w jakiś sposób coś wykonuje, jakąś czynność i przez to może do nas coś powiedzieć. Raz już to tutaj chyba mówiłem, chociaż nie wiem, czy tu, czy w Świętym Joachimie, bo mówiłem to na pewno na jakichś rekolekcjach. Przez 6 lat seminarium nikt nam nie powiedział o jednym przywileju, na który zwrócił mi uwagę jeden z ceremoniarzy w naszej parafii. Mówi, proszę księdza, ma ksiądz wykaz odpustów? No mam taką książkę. No on otworzył ten wykaz odpustów i mówi, księże, bo ja tego nie rozumiem. No tu jest odpust na godzinę śmierci. No i no, jak ksiądz będzie, no to wtedy może udzielić tego odpustu. No tak, ale tam jest jeszcze drugi punkt. Przyznam wam się szczerze, że ten drugi punkt widziałem pierwszy raz w życiu. Było tam napisane, że każdy, kto poprosi o dar odpustu, jeśli miał w swoim życiu zwyczaj odmawiania jakichś modlitw, to w chwili śmierci może ten odpust uzyskać. A Kościół Święty, Matka Nasza, dopełnia wszystkich warunków, które ten odpust, jakby zdobycie tego odpustu na nas spoczywają. I na końcu była jeszcze taka wzmianka, duszpasterze często powinni o tym przypominać wiernym. No, jakby jeszcze wiedzieli. Czasami tak jest, że drugi człowiek przemówi do nas, Bóg przemówi do nas ustami drugiego człowieka po to, aby pokazać nam, dać jakieś światło. I właśnie w tym jest nam potrzebny dar umiejętności, abyśmy umieli to odczytać, abyśmy umieli wysłuchać drugiego człowieka. Jak Bóg przemawia do nas w wydarzeniach, jak Bóg przemawia do nas w wydarzeniach. Myślę, że każda i każdy z Was w swoim życiu Potrafiłby wymienić jedno wydarzenie, które zmieniło w jakiś sposób myślenie, które na nowo rzuciło światło na życie, na myślenie, na spostrzeganie, przewartościowało pewne priorytety, które się ma w życiu. Często takim wydarzeniem jest śmierć kogoś bliskiego. Kiedy Bóg zabiera nam kogoś po to, byśmy my otwarli oczy i zobaczyli świat trochę inaczej. Abyśmy być może zobaczyli, że droga naszego życia nie zmierza wcale ku zbawieniu. Czasami to są jakieś wydarzenia bardzo radosne z życia, niekoniecznie związane z jakimiś sytuacjami trudnymi, w których Bóg rzuca światło na to, co dzieje się w naszym życiu. Jeden z autorów starożytnych miał tak trochę niepopularne na imię Diadoch. Diadoch z Fotyki. On pisał komentarze do Pisma Świętego, to był ojciec Kościoła mieszkający na wschodzie. I on w chwili zesłania Ducha Świętego zauważył jedną rzecz w opisie zesłania Ducha Świętego, że żaden z autorów nie pisze o tym, że Duch Święty w dniu Pięćdziesiątnicy zstępuje na Maryję. Zstępuje na apostołów, ale nie zstępuje na Maryję. Dlaczego? Ponieważ Maryja miała w innym miejscu zesłanie Ducha Świętego, w chwili zwiastowania. Dlatego mówimy, że Maryja jest jedyną wierzącą pod krzyżem, ponieważ otrzymała Ducha Świętego, zanim otrzymali ją apostołowie. Dlatego była jedyną wierzącą w Wielką Sobotę. Dlatego Chrystus nie przychodzi do niej w dzień zmartwychwstania, bo ona wierzy, bo ona ma dar Ducha Świętego. Często na obrazach tych takich dosyć starszych przedstawiany jest dzień zesłania Ducha Świętego tak, że na apostołów schodzi Duch Święty w postaci takich ognistych języków, a nad Maryją Duch Święty w postaci gołębicy jest. On nie zsyła na Maryi łaski, ale dopełnia łaskę, którą zesłał w dzień zwiastowania. I Diadoch zauważa jedną rzecz. Duch Święty w dzień Pięćdziesiątnicy objawił apostołom wyjątkową godność Maryi. Tą, że ona była od samego dnia zwiastowania przepełniona Duchem Świętym i że nie jest jedną z nich, ale jest kimś doskonalszym niż oni. Że jest tą, której potem uczniowie apostołów nadadzą wielki tytuł Matka Boga, Matka Boga.
Czasami tak jest, że Duch Święty pokaże nam jakieś wydarzenie zupełnie z innej perspektywy. I dar umiejętności dany jest nam właśnie po to, abyśmy umieli to wydarzenie odczytać. Drogie siostry i drodzy bracia, słuchajmy dość dobrze naszych braci i sióstr, ponieważ być może przez nich Bóg przemawia do nas. Być może przez tych maluczkich, o których nie pomyślelibyśmy nigdy, że Bóg może przez nich przemówić, właśnie do nas będzie mówił. Obserwujmy, co się dzieje wokół nas, ponieważ nic, co się wydarza, nie jest przypadkiem, ale jest zrządzeniem albo dopustem opatrzności Bożej, w którym Bóg chce nam coś powiedzieć. I prośmy Ducha Świętego o dar umiejętności, byśmy mogli Jego słowa odczytać. Amen.